Dzień dobry wszystkim, mamy wtorek, piękną, zajebistą pogodę z samego rana, słoneczko świeci, aż się chce kroki nabijać. Właśnie jestem w trakcie swojej porannej rutynki, nabijamy kroczki. Młodo odstawiłem do przedszkola, także chwila dla siebie. E, dzisiaj, tak jak wspominałem, dzień wolny od treningu. Wrócę, przygotuję sobie posiłki na dziś. E, prawdopodobnie też mu od razu na jutro, bo jutro e, jedziemy z młodym tym razem na kontrolę. Także też dzień zalatany. Oczywiście jutro z samego rana trening będzie robiony. Jutro mamy w planie pull. Także ciężkie plecy trzeba przytyrać, bo plecy muszą być szerokie. No jak widać, humorek od rana dopisuje. Kurde, pompuje mi trochę te prostowniki w czasie spaceru, trzeba trochę postoju robić, ale to nie przeszkadza w robieniu kroczków czy, czy cardio na bieżni. Trzeba się po prostu przyzwyczaić. Le, le, czasami pomaga leżenie na macie z kolcami. Te backpumpsy są mniejsze. Także co? Nie biję więcej piany, bo nie ma za bardzo co tu dużo gadać. Robię swoje. Was zapraszam do dalszej części dnia, do śniadanka i do reszty posiłków. Do zobaczenia. Miłego dnia wam życzę. Elo. Czas na śniadanie, kroki nabite, więc można brać się za jedzenie. Klasyczek, sto gramów ryżowego makaronu, dwieście gramów włoszczyzny, dwieście gramów kury, pięć gramów oleju lnianego. Do tego suplementacja, kawka, herbatka. Tak, moi drodzy, zaczynamy dzionek. Jemy i widzimy się przy drugim posiłku. Do zobaczyska. Pozdro. Czołem. Widzimy się przy drugim posiłku. Mamy tutaj sto gramów pełnoziarnistego makaronu, dwieście gramów trio, dwadzieścia gramów majonezu, odrobina miksu sałat i dwieście gramów kury. Ja zajadam i zbieram się do fizjo i do chirurga. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Mam nadzieję, że nie usłyszę samych negatywów, a trochę pozytywów. Zobaczymy. Do zobaczenia później. Siema. Mano, widzimy się już po wizycie u fizjo i u chirurga. Więc tak, zacznę od fizjo. Mam delikatnie przesuniętą rzepkę. Jestem zajebiście pospinany. Mm. I prawdopodobnie mam delikatnie rozejście kresy białej, więc do porannej rutyny poza wakuum dochodzą, dochodzi poranne rozciąganie. No i trzeba zadbać o rolowanie, trzeba się trochę odblokować. Natomiast jeśli chodzi o chirurga, no wiadomo, że za dobrze szło i muszą być jakieś kłody pod nogi. Prawdopodobnie mam przepuklinę pachwiny. Nie wiem jak jeszcze z pępkiem, czy też nie ma przepukliny pępkowej. Także no zobaczymy. Mam skierowanie na U S G, także sprawdzimy i zobaczymy, co w trawie piszczy. Póki co nie przestajemy ćwiczyć, ciśniemy dalej i widzimy się przy trzecim posiłku. Mamy tutaj grzanki, pięć bułek, siedemdziesiąt gramów sera żółtego, sto pięćdziesiąt gramów szynki z kurczaka.
I tyle. Tak wygląda trzeci posiłek. Trochę humor spierdzielony, bo nie podoba mi się to, ale nie mamy na to wpływu. Najpierw badania, później będziemy myśleć, czy będzie zabieg, czy nie. Robimy swoje. Widzimy się przy kolacji. Siemano. No i moi drodzy, nadszedł czas na kolację. Co my tutaj mamy? sto gramów ryżu, trzysta gramów skyra, dwieście gramów winogrona, dwieście gramów jabłka, pięćdziesiąt gramów płatków śniadaniowych, trzydzieści gramów polewy z W P C, smak ciasteczko i dwadzieścia gramów masła orzechowego. Tak wygląda kolacja. Jak widać, przeszła faza na owsiankę, póki co naszły inne smaki. Ja się biorę za jedzenie. Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Życzę Wam miłego wieczoru, dobrej nocy i zapraszam do jutra. Widzimy się jutro. Prawdopodobnie jutro trening wpadnie push, przepraszam, pull. Także co, widzimy się jutro. Siemano, pozdrawiam. Dzień dobry YouTube. Widzimy się w środę. Ja już jestem po treningu, z posiłkiem potreningowym. Yy, co, klasyczek, sto gramów ryżu, ryżowego makaronu, dwieście gramów włoszczyzny, dwieście gramów kurczaka i pięć gramów oliwy z oliwek. Dzisiaj był trening pull. Wyszedł bardzo dobrze. Kroki już nabite. Ja zajadam, bo czasu mało i zbieramy się zaraz na wyjazd do Konstancina, jak wspominałem. Co, ja się biorę za jedzenie, biorę suple, a was zapraszam do relacji z treningu i widzimy się przy kolejnym posiłku. Do zobaczyska i miłego dnia wam życzę. Siema!
Witam się z wami przy drugim posiłku. My właśnie wróciliśmy. Mamy godzinę piętnastą, także od śniadania trochę czasu minęło. Bierzemy się już za jedzenie. Trzeba nadrobić kalorie. Mamy tutaj sto gramów pełnoziarnistego makaronu, dwieście gramów włoszczyzny, yy, troszkę ruko-, roszponki, pozdro czaro, nie pomyliłem się tym razem, dwieście gramów kury i dwadzieścia gramów majonezu, czyli standardowy mój posiłek. Co prawda on wlatuje jako trzeci, ale że już miałem przygotowany, w, był ze mną w trasie, ale nie chciało mi się za bardzo jeść, więc jem teraz. Jemy i widzimy się w kolejnym posiłku. Do zobaczyska, elo. Czołem, nadszedł czas na trzeci posiłek. Standardowo pięć grzanek, w których jest siedemdziesiąt gramów sera żółtego, sto pięćdziesiąt gramów szynki z kurczaka i roszponka. Na górze ketchup Kotlina zero procent. I tyle. Tak wygląda mój trzeci posiłek. Jemy, a Was zapraszam do mojej kolacji. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Dzień dobry, dzień dobry. No i moi drodzy, przyszła pora na kolację. Znowu chrapka na owoce. Mamy tutaj zajebisty miks. sto gramów ryżu, trzysta gramów skyru naturalnego, dwieście gramów winogrona, sto pięćdziesiąt gramów jabłka, sto gramów truskawek, pod spodem jeszcze jest sto gramów banana, nowe cornflakesy o smaku toffee. Już próbowałem, zajebiste, polecam. I do tego polewa z W P C i dwadzieścia gramów masła orzechowego. Tak wygląda kolacja. Do tego oczywiście przygotowana już suplementacja. Ja zajadam, wypiję jeszcze herbatkę, biorę suple i lecimy spać. Jutro w planach live, e, ze szkolenia z Bomertem, Adamem z rana, także będziemy się uczyć pozować. Do tego trening rąk i dwugłowych. Także zapowiada się ciekawy dzionek. Za dziś Wam bardzo dziękuję, życzę Wam miłego wieczoru, dobrej nocy i widzimy się, moi drodzy, jutro. Do zobaczenia. Hejka. Czołem YouTube. Mamy pierwszego maja, czwarty? No, w każdym razie ja już w drodze na siłownię. Dzisiaj, jak już wspominałem, łapy i dwójki, ale nie wiem, czy będę nagrywał, bo raz, że czas nagli, ze względu na to, że o dziesiątej jest live z Adamem Bomertem odnośnie tam sztuk pozowania, a chciałbym wziąć w nim udział. No a myślę, że też będzie mm, sporo osób na siłowni, bo tu o ósmej dopiero otwierają, także myślę, że każdy wcześniej przyjdzie, żeby później spokojnie sobie grillować. Także wybaczcie, jeżeli nie będzie nagrywki z treningu. No co, ja wyspany, z rana ciśnienie mierzyłem. Coś czuję, że też skończę z lekami na nadciśnienie. Nie to rodzinne. Rodzice biorą, dziadkowie brali. No, myślę, że i mnie to czeka. Mierzę rano i wieczorem, no to Różnie. Mam i po sto sześćdziesiąt ciśnienie na, na osiemdziesiąt, mam i no, prawidłowe sto trzydzieści na, na siedemdziesiąt. No zobaczymy, co tam lekarz powie. No co, wczoraj kolano dawało się zajebiście we znaki w czasie jazdy samochodem. Nie wiedziałem, że aż tak będzie bolało. No myślę, że na razie, tak jak rozmawiałem z fizjo, czwórki w ogóle odpuszczę. Skupię się tylko na dwugłowych i pośladkach. Mam ćwiczenia, które też będę wykonywał, żeby zadbać o mobilność bioder. No i mam nadzieję, że z czasem mi przejdzie. Wrócimy normalnie do treningów. Nie rezygnuję z treningu nóg, bo lubię go robić, mimo że jest bardzo ciężki. No i co? Nie biję więcej piany, nie, nie ma co za bardzo gadać. Widzimy się, moi drodzy, albo na siłowni, albo już przy śniadanku. Do zobaczenia, siemano, miłego dnia wam życzę i udanej majóweczki. Pozdro. Czołem YouTube, widzimy się już po treningu. Jednak udało mi się nagrać, bo dzięki uprzejmości właścicielki wszedłem trochę wcześniej. Także był czas, ludzi nie było, więc trening nagrany. Łapy jak to łapy, wiadomo, szybko, powiedzmy przyjemnie, chociaż nudno. Nabiło solidnie. Dwójki jest w miarę okej, aczkolwiek no wiadomo, lewa noga trochę mi te kolano utrudniało ćwiczenie, ale to, co należy, należało zrobić, zostało wykonane. Co? Lecę do domu, dobijam kroki i my was zapraszam do relacji z treningu i widzimy się przy posiłku potreningowym, przy śniadaniu. Siemanko, do zobaczenia.
No dobra, moi drodzy, widzimy się przy śniadaniu po live'ie z Adamem Bumertem odnośnie pozowania. Fajne, fajny live, bo trochę fajnych informacji, o co zadbać, czego unikać w czasie pozowania na scenie, przed sceną. Także spoko, polecam obejrzeć, bo live z tego co wiem ma być zapisany. A my widzimy się przy śniadaniu. sto gramów ryżowego makaronu, dwieście gramów trio warzywnego, dwieście gramów kury, pięć gramów oleju lnianego. Do tego na popite herbata z shakera. No, szafka otwarta, ale mniejsza o to. Eee, suple standardowo D trzy, omega trzy, magnez, N A C, B-kompleks i, chy-, i chyba to wszystko. Także co, ja się zabieram za jedzenie, a was zapraszam do kolejnego posiłku. Trzymajcie się, do zobaczyska. Ekipa, widzimy się przy drugim posiłku. sto gramów makaronu, dwadzieścia gramów majonezu, dwieście gramów trio, odrobina roszponki dla smaku, dwieście gramów kury. I co, tak wygląda drugi posiłek. Biorę się za jedzenie, was zapraszam do trzeciego posiłku. Do zobaczenia, siemano. Widzimy się przy trzecim posiłku. Czas na klasyczne grzanki, prosto, smacznie, bez żadnej kombinacji. sto pięćdziesiąt gramów szynki z kurczaka, osiemdziesiąt gramów sera, kotlin, na wierzchu i na popite szklanka coli. Tak się prezentuje trzeci posiłek. Biorę się za jedzenie, a Was zapraszam standardowo do kolacji. Do zobaczenia. Siema. Siema. Widzimy się przy kolacji. Mam tutaj duży posiłek składający się z dwóch części. Pierwsza część to trzysta gramów skyra, dwieście gramów jabłka. Pod spodem są jeszcze truskawki, sto pięćdziesiąt gramów. I do tego pięćdziesiąt gramów cornflakesów o smaku toffee. I tutaj je, są, jest sto gramów płatków jaglanych, czterdzieści gramów W P C, kanapka mleczna podpierdzielona od córki i dwadzieścia gramów masła orzechowego. Duża kolacja, solidna porcja węglowodanów, ale trzeba dobić i nie, nie marudzić. Biorę się za jedzenie. Oczywiście suplementację też już mam przygotowaną. Jemy, coś się obejrzy i do spania. Jutro wolno od treningu, do nabicia tylko kroczki. Także myślę, że widzimy się na porannym spacerze. Życzę Wam miłego wieczoru, dobrej nocy i do jutra. Pozdrawiam, hejka. Siema, dzień dobry, cześć i czołem YouTube. Mamy piątek, poranek, piąta trzydzieści na zegarach. Ja właśnie zaczynam swoją poranną rutynę. Kroczki do nabicia standardowo dziesięć tysięcy kroków. Także łatwo, szybko i przyjemnie. Dosyć rzeźko z rana, jeszcze wieje nieprzyjemnie, ale swoje trzeba zrobić. Na rozbudzenie, spacerek, dobra rzecz. No co, ja odpalam sobie podkaścik, robię swoje, a my, moi drodzy, widzimy się standardowo przy śniadaniu. Do zobaczenia i miłego dnia Wam życzę. Siemano. Dzień dobry, czas na śniadanko. sto gramów makaronu ryżowego, dwieście gramów włoszczyzny, miks sałat, dwieście gramów kury, pięć gramów oleju lnianego. Do tego standardowo, tym razem w kubku na popite herbatka, suple. I tak, moi drodzy, zaczynamy dzień. Ja biorę się za jedzenie, Wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnym posiłku. Pozdrawiam. Siemanko, siemanko, czas na drugi posiłek. sto gramów makaronu pełnoziarnistego, dwieście gramów włoszczyzny, dwieście gramów kury, e, odrobina miksu sałat, na popite herbatka z shakera, coś do oglądania na YouTube. I co? Ja się zabieram za jedzenie, Was zapraszam do trzeciego posiłku. Siemanko, pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć i czołem, widzimy się przy trzecim posiłku. Standardowe grzanki, pięć bułek, siedemdziesiąt gramów sera żółtego, sto pięćdziesiąt gramów szynki z kurczaka. Do tego ketchup, tym razem pudliszki. Na popite szklanka coli. I tak, moi drodzy, wygląda dzisiaj trzeci posiłek. Jemy i widzimy się, moi drodzy, przy kolacji. Do zobaczenia. Siemano. Siema, widzimy się przy kolacji. E, mamy tutaj sto gramów ryżu, trzysta gramów skyra, pięćdziesiąt gramów pszenicy ekspandowanej, czterdzieści gramów W P C, dwieście gramów jabłka i dwadzieścia gramów masła orzechowego. No i moi drodzy, w dniu dzisiejszym oficjalnie kończę okres masowy z wagą prawie dziewięćdziesięciu siedmiu kilogramów. Od jutra ruszamy, moi drodzy, z prepem. Jutro w czasie kroków w drodze na siłownię powiem wam więcej szczegółów, jakie makro, co się zmieniło, co odeszło, a może coś się dodało. Także dziękuję, że byliście ze mną w okresie masy, a teraz ciśniemy z prepem, moi drodzy. Jedziemy, robimy swoje, forma musi się zgadzać. Życzę wam miłego wieczoru, dobrej nocy, do jutra. Pozdro.